Otwieranie kalendarza z kotem. Julek, co to za kalendarz? Kalendarz adwentowy. Otwieramy. Co to, Julek? Co to jest? Co to jest? Czy mamy gdzieś jedynkę? Tu jest jedynka, tak? Tu jest. Tu. I co my mamy w jedynce? W jedynce mamy, bo to jest kalendarz ze skarpetami. I mamy jedną skarpetkę. <laughs> Jedną skarpetkę. Widzicie to? Musimy poszukać drugiej. Julek, widzisz to? Ja, właśnie. Tak. Mamy kalendarz adwentowy. Otworzyliśmy już jedynkę. Teraz szukamy dwójki. Julek, gdzie jest dwójka? Gdzie jest dwójka? Tu jest dwójka. Otwieramy. Co my mamy w tej dwójce, Julek? Co mamy w dwójce? O, też jedna skarpetka. Tylko tym razem z ciastkiem. Otworzyliśmy już, Julek, kalendarz adwentowy. Była jedynka. Była dwójka. A teraz otwieramy, Julek, co otwieramy? Trójkę. Chyba z tej strony. O, tak. O! Druga skarpetka. Jej, Julek, zobacz. Co to? Mamy drugą skarpetkę do pary. Taką jak była z jedynki. Proszę, mamy dwie takie same skarpetki. Już mamy parę. Możemy nosić. Julek, mamy kalendarz. Czyli otwieramy, mamy co? Trójkę i teraz otwieramy czwórkę. Gdzie jest czwórka? Tu jest czwórka. Czwórka, czwórka. Co mamy w czwórce? Jeee! Ciastka, zobacz, Julek, ciastek. Mamy już drugą parę tego, co było w dwójce. Tak. Otwieramy teraz co? Mamy już czwórkę otworzoną, teraz otwieramy piątkę. Co mamy w piątce? Kolejna pojedyncza skarpeta. No to może otworzymy też i szóstkę od razu.
A w szóstce mamy... A w szóstce mamy... O, jaka ładna! O, jaka ładna. Ze świątecznym takim żołnierzykiem. Nie, Julek? Julek, co teraz otwieramy? Julek, pokaż łapką, co otwieramy. Nie chcę pokazać. Dobra, otwieramy siódemkę. Otwieramy siódemkę i mamy kolejną parę do naszych wspaniałych par. O, proszę, proszę, proszę. Chodź, otwieramy. No popatrz, no właśnie, otwieramy kolejny, kolejny, już nie wiem, który to był. Ósmy. Julek, prawda? Ósmy. Co my mamy? O, kolejne z tym żołnierzykiem, czy kimś tam. Dobra, teraz dziewiątka. Dziewiątka. Ciastuś taki, tylko że teraz w innym kolorku. Otwieranie kalendarza adwentowego ze skarpetami z Julkiem. Mamy już tu tyle skarpet. Raz, dwa, trzy, cztery i ciastek bez pary. Teraz otwieramy numer dziesięć. Julek. Julek. Dychę otwieramy. Julek też jest zainteresowany, jak widać. Dobra. Mamy kolejną. No i nie może być inaczej w jedenastce. Jak ciastuś. Nie, ciastuś jest tutaj. Do pary. I teraz, Julek, otwieramy ostatnią. Ostatnie okienko skarpeciane, czyli dwunastka. Proszę. Tutaj z takimi lizakami świątecznymi. Nie, Julek? Pa!